Księga Ezechiela, rozdział 21, część pierwsza.
I doszło mnie słowo Pana tej treści: Synu człowieczy, zwróć swoje oblicze ku południowi i zwiastuj w stronę południa i prorokuj przeciw krainie leśnej w Negebie.
Widać, że 2600 lat temu klimat w Izraelu był inny niż teraz. Dzisiaj Negeb to jest pustynia, wtedy to była puszcza.
I mów do lasu w Negebie: słuchaj słowa Pana. Tak mówi Wszechmocny Pan. Oto ja zapalę w tobie ogień i pożrę w tobie wszystkie drzewa świeże i wszystkie drzewa suche. Płomień gorejący nie zgaśnie, lecz będą nim przypalone wszystkie twarze od południa do północy. I ujrzy wszelkie ciało, że ja, Pan, go wznieciłem. Nie zgaśnie on.
Być może ten pożar lasu Negeb zmienił go w pustynię. Ten pożar miał być też zapowiedzią ciężkich czasów dla Izraelitów. Mieli w tym zobaczyć działanie Boga i Jego gniew.
Wtedy rzekłem: ach, Wszechmocny Panie, oni powiadają o mnie, ten układa zawsze tylko przypowieści.
Ezechiel przestrzegał przed gniewem Boga, ale jego rodacy uważali, że to tylko takie dzieła literackie, nie przejmowali się nimi.
I doszło mnie słowo Pana tej treści: Synu człowieczy, zwróć swoje oblicze przeciwko Jeruzalemowi i zwiastuj przeciwko jego świątyni i prorokuj przeciwko ziemi izraelskiej.
Świątynia jeszcze stała wtedy, kiedy Ezechiel otrzymał to proroctwo. Miał przestrzegać przed tym, co nastąpi przed wylaniem gniewu Boga na naród. Działał w tym samym czasie, co Jeremiasz. Obydwaj mówili to samo, ale nie traktowano ich poważnie.
I mów do ziemi izraelskiej: tak mówi Wszechmocny Pan, oto ja jestem przeciwko tobie, wydobędę miecz z pochwy i wytępię spośród ciebie sprawiedliwego i bezbożnego.
Tym mieczem, który Bóg wydobędzie z pochwy przeciwko swojemu narodowi, mieli być Babilończycy. To słowo wytępie dosłownie znaczy wytnę.
Ponieważ wytępię spośród ciebie sprawiedliwego i bezbożnego, dlatego mój miecz wyjdzie ze swojej pochwy przeciwko wszelkiemu ciału od południa do północy. I pozna wszelkie ciało, że ja, Pan, wydobyłem swój miecz z jego pochwy i już nie wróci.
Ten miecz Boga, czyli wojska babilońskie, Dotkną wszystkich, którzy żyją w ziemi izraelskiej od południa do północy.
Lecz ty, synu człowieczy, jęcz, jęcz na ich oczach, aż cię będą biodra bolały. Jęcz gorzko, a gdy będą cię pytać, dlaczego jęczysz, to im odpowiedz. Z powodu wieści, która gdy nadejdzie, to wszystkie serca struchleją i wszystkie ręce opadną, i wszelka odwaga się rozwieje, i wszystkie kolana rozmiękną jak woda. Oto nadchodzi ona i już jest tu, mówi Wszechmocny Pan.
Ezechiel miał jęczeć, miał zachowywać się dziwnie, tak żeby zwrócić na siebie uwagę. To miało doprowadzić do tego, że w końcu ludzie zaczną się pytać, co się dzieje, że tak narzeka, i wtedy miał zapowiedzieć, że ten najazd babiloński będzie czymś strasznym, że kiedy jego rodacy zobaczą, jaka siła idzie przeciwko nim, jaką siłę na siebie sami sprowadzili swoją nierozważną polityką, to struchleją i strach odbierze im ochotę do walki.
I doszło mnie słowo Pana tej treści. Synu człowieczy, prorokuj i mów. Tak mówi Wszechmocny. Mów, miecz, miecz wyostrzony jest i wygładzony. Jest wyostrzony, by dokonać rzezi. Jest wygładzony, by błyszczeć jak błyskawica. Alboż mamy się cieszyć? Berłem mojego syna wzgardziło każde drzewo. I dałem go do wygładzenia, aby go ujął w swoją dłoń. Miecz jest wyostrzony i wygładzony, aby go dać do ręki temu, który zabija.
Tym, który zabija, jest król babiloński. Ten miecz to jego naród, jego państwo, jego wojsko. Długo je organizował, długo doskonalił i doprowadził do tego, że ta jego moc jest ogromna i wystarcza do tego, żeby zniszczyć naród izraelski. To berło mojego syna, to berło króla Judy jest wzgardzone, nikt poważnie nie traktuje, chociaż tego króla, choć ma taki tytuł.
Krzycz i biadaj, synu człowieczy, gdyż spadnie on na mój lud, na wszystkich książąt izraelskich, którzy są oddani pod miecz wraz z moim ludem. Dlatego uderz się w biodro, gdyż to jest próba. A co ma być, jeżeli berło wzgardzone nie będzie? Mówi Wszechmocny Pan.
Jeszcze w tym momencie, kiedy Ezechiel otrzymał to proroctwo i kiedy je głosił, nic złego się nie działo, ale miał mówić, że jego naród jest już przeznaczony na miecz, na straszny najazd, że zginą i przywódcy ludu, i zwykli Izraelici. Te słowa, że berło wzgardzone nie będzie, można też tłumaczyć, że nie będzie berła. Czyli jest też zapowiedziane, że państwowość Judy przestanie istnieć.
Gdy uczniów swych posyłał Pan, by nieśli wieść radosną, żegnając ich dał swoją moc i mówił tak z miłością: nie, nie warto na drogę tę sandałów i płaszcza zabierać, nie, nie trzeba wam srebra brać, o dach nad głową zabiegać. Nie, nie warto na drogę tę sandałów i płaszcza zabierać, nie, nie trzeba wam srebra brać, o dach nad głową zabiegać. Nowinę tę głosili więc po czterech stronach świata, bogaci tak nie mając nic, bo miłość jest bogata. Nie, nie warto na drogę tę sandałów i płaszcza zabierać, nie, nie trzeba wam srebra brać, o dach nad głową zabiegać. Nie, nie warto na drogę tę sandałów i płaszcza zabierać, nie, nie trzeba wam srebra brać, o dach nad głową zabiegać. Gdy ukończyli żniwo swe, ostatnią drogę ruszyli, patrzyli w niebo na Ojca dom i tak z ufnością mówili: nie, nie warto na drogę tę sandałów i płaszcza zabierać, nie, nie trzeba wam srebra brać, o dach nad głową zabiegać. Nie, nie warto na drogę tę sandałów i płaszcza zabierać, nie, nie trzeba wam srebra brać, o dach nad głową zabiegać.